Jak przygotować farbowane włosy na wyzwania dnia? Dzisiaj z Akademią Koloryzacji przedstawię Wam kilka sprawdzonych trików i pomysłów na upięcia. Takich, które zrobią efekt wow nie tylko na TikToku. Krok pierwszy to pielęgnacja włosów farbowanych. Zaczynamy od serum bez spłukiwania L'Oréal Paris Elseve Bond Repair i przechodzimy do suszenia.
W jaki look dzisiaj idziemy?
Co powiesz na podkręconego koka? To szybkie i wygodne upięcie, które będzie trzymać się przez cały dzień. A teraz złap za pierwszy kosmyk włosów i zakręć go delikatnie lokówką. To samo zrób z kolejnym.
Wow, jest mega! Co zrobić, żeby ten efekt faktycznie utrzymał się przez cały dzień?
Zatrzymaj efekt na cały dzień. Fryzurę wygładź żelem do włosów farbowanych. I gotowe.
A może fale?
Loki, które będą się trzymać przez cały dzień, wcale nie muszą być czasochłonne. Dzisiaj pokażę Ci, jak osiągnąć taki efekt w piętnaście minut. Prawie to mamy. Teraz przeczesz włosy delikatnie szczotką, żeby osiągnąć efekt fal zamiast loków.
Będę tak świetnie wyglądać przez cały dzień?
Czas na ostatni krok. Utrwalanie. Dzięki temu Twoja fryzura utrzyma się przez cały dzień.
O, wow! A gdyby tak postawić na jeszcze prostszy look?
Czas na ostatnią, super prostą fryzurę, która uratuje każdy bad hair day.
Bad hair day, <laughs> no, coś o tym wiem.
Pewnie zastanawiasz się, jak utrzymać teraz efekt zdrowych i puszystych włosów przez cały dzień.
Jakby czytał mi w myślach.
Suchy szampon L'Oréal Dream Long Air Volume to sprawdzony S O S na płaskie włosy. Nałóż produkt u nasady, a następnie rozczesz je, skupiając się na dolnych warstwach. W ten sposób nadasz włosom objętości. Teraz czas na naszą ostatnią stylizację. Przeczesz włosy, rozdziel grzebieniem i wygładź.
I to rozumiem. Dzięki, Paweł.
Dołącz do świata pielęgnacji i koloryzacji. Zaobserwuj Akademię Koloryzacji i zostań ekspertką w domowym farbowaniu i pielęgnacji włosów.